Cześć kochani, jak się macie? W dzisiejszej migawce idziemy zobaczyć, jak wygląda świętowanie flamenkowe tutaj w Aguascalientes. Jak już niektórzy z Was wiedzą, w Aguascalientes jest kultura walk byków, jest arena walk byków. Ja oczywiście nie jestem za walkami byków, nigdy tego nie podziwiałam, ale jak niektórzy z Was wiedzą, jestem związana z flamenco od wielu lat, także na pewno będzie flamenco, muzyka flamenco. Zobaczymy, co jeszcze tam się będzie działo. Jest to impreza tutaj w dzielnicy Triana. Dzielnica Triana nazywa się tak właśnie od Triany w Sewilli, w Hiszpanii. I właśnie tak bardzo nawiązuje do tej kultury flamenkowej z Hiszpanii. Zobaczymy, jak świętują tutaj w Aguascalientes. Dotarliśmy do jakiegoś ogrodzenia. Chyba tutaj będzie jakiś bieg byków. Tam właśnie przeszli mariachi. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Mali torreadorzy już gotowi do akcji. Tam też chyba jacyś z torreadorów, ze szkoły torreadorów. Mają jakieś czerwone te kapoty. Czekamy już tutaj. Miało być o 4:00. Oczywiście jak wszystko w Meksyku musi się zacząć później, ale tutaj wszyscy już są gotowi. Tam torreadorzy z tyłu mali też już są gotowi. I mamy nadzieję, że coś tutaj ciekawego się wydarzy. Zobaczymy. To pierwszy raz nasz, pierwszy raz na takim wydarzeniu. Nie popieramy oczywiście tutaj walk byków, ale chcemy zobaczyć, co w ogóle się dzieje w mieście. Wszyscy czekają już. Widać, że niektórzy są bardzo ubrani w stylu właśnie walki byków. Białe koszule, jakieś sombrero. Już krzyknęli, że trzecie wezwanie, ostatni dzwonek i się zaczyna. Wszyscy w emocjach. Pierwszy bieg nie wyglądał tak groźnie. Zobaczymy, co będzie za chwilę.
Wydaje mi się, że miałam mylne wrażenie i mylną wiedzę na temat byków. Jedna chyba się zgubiła. <laughs> Chyba tam wlazła. Oj. Nie chcę biec. Biedna, ojejku. Oj. Biedna. Biedne te zwierzęta przestraszone, nie wiedzą, co się dzieje, nie wiedzą, gdzie mają uciec, gdzie mają biec. No ale taka kultura. Podobno tutaj pani powiedziała, że w tradycji są trzy śpiewy specjalne dla właśnie Señor z Encino i po trzecim śpiewie puszczają byki, więc już słychać śpiewy, zobaczymy zaraz może już prawdziwe byki wybiegną. To jest właśnie ten trzeci śpiew.
Todas las recomendaciones de lo que no debe de haber aquí en esta área, no niños, no vino, no...
Jednak zawróciły, nie wiedzą, co robić. Oj, biedne.
Para que se enoje y corra, mira.
Zdecydowaliśmy się już wyjść z biegów byków. Chyba to już będzie to samo, nie wiem, czy się doczekalibyśmy jakichś większych atrakcji i jakby większych tych byków całych. Chyba to po prostu jest taki bieg po prostu w miarę, żeby był bezpieczny, bez jakiegoś większego ryzyka. Ja wychodzę z mieszanymi uczuciami. Powiedzcie mi proszę w komentarzach, co wy w ogóle sądzicie na temat takiej rozrywki. My w Polsce nie mamy takich rozrywek. Jest to dla mnie zupełnie coś nowego. No powiedzcie, ciekawa jestem, co wy sądzicie na ten temat. Jesteśmy znowu tutaj w Barrio Encino, czyli na dzielnicy, w ogrodzie Encino, na dzielnicy Triana, tutaj w Aguascalientes. Zobaczymy, co więcej jest. Co tutaj więcej zobaczymy. O, to jest coś ciekawego. ¿Qué es? ¿Cómo? Caña. Podobno to jest kania. Jak widać, dużo atrakcji, to jest cały festiwal. Tutaj bardzo dużo festiwali jest w Aguascalientes. To jest cały festiwal właśnie związany z flamenco i z tą całą kulturą walki byków. Widać dekoracje wszystkie w takich kolorach biało-czerwonych. Ludzie też tak specjalnie poubierani właśnie w białych koszulach z tymi czerwonymi tutaj chusteczkami. To takie jest bardzo chyba typowe. Mówię chyba, bo naprawdę w ogóle nie jestem w tej kulturze, nie orientuję się za bardzo, nigdy nie byłam na żadnej arenie, na żadnej walce byków i naprawdę nie bardzo się orientuję. Wiem, że Edzio miał ochotę na paeję. Zobaczymy, czy jest tu gdzieś paella. Wygląda na to, że Edzio znalazł swoją paeję. A w zasadzie cała ta ulica to jest wystawka różnych paei i degustacje właśnie różnych kucharzy, którzy się specjalizują w tej potrawie. Tutaj myślę degustacje win, serów.
Tam jakieś mięsa cięte, może jamon serrano. Całkowicie kultura hiszpańska w Aguascalientes. Pierwszy raz chyba widzę guajirę w wykonaniu mężczyzny z wachlarzem. Carlos, gratulacje. <laughs> Zobaczcie, co kupiliśmy.
Co to jest, kochani?
Nigdy, co to jest?
Co to jest?
<laughs> Nazywa się michelada.
Co pijesz? Co pijesz?
W życiu nie sądziłam, że kiedyś będę piła piwo z lodem, a tym bardziej z salsami i z chili. Ale tutaj taki jest zwyczaj właśnie przygotowywania piwa w ten sposób. Nazywa się to michelada. Na początku w ogóle nie mogłam na to patrzeć, nie mogłam tego wąchać, było to dla mnie obrzydliwe, ale po kilku latach w Aguascalientes w Meksyku już nabrałam smaczku.
Ale ja chcę.
Ty chcesz, to proszę bardzo.
Tak, tak, mogę?
Oczywiście.
Smacznego nie, nie, smacznego nie.
Nie. <laughs> Jak?
Na zdrowie, na zdrowie.
Będziemy dzisiaj już kończyć tą migawkę. To był festiwal Trianada tutaj w Aguascalientes z tym miłym akcentem. Siądziemy sobie, wypijemy jeszcze piwko, a później niestety muszę jechać, lecieć do pracy, bo jest sobota i mamy granie z moją grupą 4x4. Więc do zobaczenia w następnej migawce. Pa, pa!